Dzisiaj gramy w Roblox Titanic. Mnie to ciekawi szczerze. Jeżeli spodobał wam się odcinek, zostawcie łapkę w górę, suba i dzwoneczek. I ja muszę tu poszukać, co to jest. Druga klasa. Titanica, aha, okej. Jesteśmy na Titanicu. Kod. Niby rozumiecie, jesteśmy na Titanicu. Co? Titanic był taki wielki? Patrzcie, w porównaniu ze mną. Titanic. Co? Aż mi się trzęsie komputer. Zepsułem to na klawiaturze. Czekaj, co? O nie, to już ten moment? Ej, szybko, muszę iść, bo nie zdążę. O nie, nie z tej strony. Ej, nie mamy łodzi tu. O kurde, my jesteśmy na prawie najniższym pokładzie. Jezu, widzowie. Nawet jak tak, to nie uciekniemy, bo nie mam... Czy ktoś wpadł do wody? Tak. Ciekawe, co głęboko. Schody. Co? Od kiedy ta winda była na Titanicu, jak windę wynaleziono dopiero w połowie XX wieku? Ja, winda, naprawdę. Jest łódka, przeżyjemy. Liverpool. Nawet napisali. Poza tym nie rozumiem jednej rzeczy, widzowie. Jakim cudem bryła lodu zderzyła się z Titanikiem? No bo jak przecież jesteśmy na ciepłym oceanie, to jakim cudem? To jest Titanic ma chyba kilometr. Ej, czy ja widzę wyjście z Titanica tam na dole? No patrzcie, wyjście z Titanica. Idę to zobaczyć. To są schody. Jo, jak tak Titanic wyglądał, to szacun, kto to konstruował. Ale wątpię szczerze.
To jest pierwsza klasa chyba. A, tu jest pierwsza klasa. 1000 points. Mam 0 points. O, burza. Szczerze, jeszcze nie kumam tej gry. No po prostu Big Titanic. No Big Titanic. Czekaj, bo tu jest sterownia gdzieś na dole. Kurde, a nie, to nie pierwsza klasa. To chcę obczaić. No nie, to tylko zejście na miejsce. Na inne piętro, na dół, więc nie ma to. Gdzie ta sterownia? Dobra, ja idę tragedię, zobaczę, co jest wyżej. W sumie to obydwie rzeczy miałem zrobić. Gracz tak. Kur, dużo ich. Co? Ich jest chyba z 50. Zawsze to chciałem zrobić. Nieważne czy w realu, czy w Robloxie, zawsze to chciałem zrobić. Lewituję, super. Albo mam równowagę, no chyba to drugie.
Dobra, wiecie co, widzowie? Skaczę. O nie! Się pływać nie umiem. Czekajcie, byłem na powierzchni. Ale widzowie, słyszę sobie, jestem na powierzchni teraz. Czekaj, tu jest wyjście, ratunku! Czekaj, to jest tutaj. Ej, no, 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 no! Zablokowałem się! Chyba dedłem, ale nie wiem. Tak, dedłem. Jest miejsce? Jest miejsce, dobra. Dobra, widzowie, jeżeli chcieliście pozwiedzać Titanica, nie ma szans na to grę. Zostawcie Titanica. Dobra, jeżeli spodobał wam się odcinek, zostawcie łapkę w górę, suba i dzwoneczek, ja wam mówię nara.